A z nami Kacper Prusiński, wygrywacie dzisiaj w pierwszej rundzie Pucharu Polski z Siarką Tarnobrzeg. Czy dla ciebie był to szczególny mecz?
Na pewno duży sentyment do tego klubu, także fajnie wrócić. Nie był to prosty mecz, na pewno. Siarka się postawiła. Myślę, że szczęśliwie wyrównaliśmy, ale mieliśmy dużo sytuacji, także mam kilka fajnych wspomnień stąd, więc bardzo fajnie.
No, bramka wpadła po strzale samobójczym, w zasadzie wpadnięciu zawodnika do, do siatki, natomiast to już był moment, kiedy wy naprawdę przycisnęliście Siarkę i tak naprawdę wyglądało na to, że ta bramka może wpaść, natomiast no, nie udało się wam strzelić, tylko po prostu no, troszkę, e, że tak powiem, przypadek zadecydował o tym. E, jakie ty masz odczucia, bo, bo zazwyczaj się wpisujesz na listę strzelców, natomiast dzisiaj się nie udało.
Siarka dosyć dobrze broniła w niskiej obronie, nie było prosto się przedostać, ale kluczowe było to, że potrafiliśmy zamknąć ich na ich połowie i dominować w tym meczu, myślę, więc na pewno ta bramka, no szczęśliwie, ale dobrze, że wpadła, bo dogrywka mogłaby być problematyczna.
Kolejne pytanie, skąd ta eksplozja formy u ciebie, bo tak naprawdę już tutaj w Tarnobrzegu pokazywałeś to, że masz duży potencjał, natomiast teraz w Hutniku, no można powiedzieć, że, że eksplodowało to. Czy coś się zmieniło w przy-, przygotowaniach do tego sezonu, czy po prostu to jest etap rozwoju?
Nie no, nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak człowiek chce, ale systematyczna praca i broni się.
A z, Pio-, z, z Patrykiem Kielisiem wasza współpraca wygląda, jakbyście się znali od lat, a, a tak naprawdę pierwszy raz się spotkaliście w Hutniku.
Nie, mamy dobry kontakt, dużo gadamy ze sobą też yy, tak poza klubem, więc fajnie. Cieszę się, że to tak wygląda.
I ostatnie pytanie, na kogo chciałbyś trafić w kolejnej rundzie?
Nie wiem, coś, moc- coś mocnego, ekstraklasa na pewno. Także czekamy.
Życzę Legia, może Lech.
O, fajny mecz, na pewno.
Także dzięki i powodzenia.
Dzięki.